Halo, słucham.
Dzień dobry. Z tej strony inspektor Włodarczyk z policji. Pani pieniądze są zagrożone.
Ojej, i co teraz?
Proszę przelać wszystkie pani oszczędności na podany przeze mnie numer bankowy.
Dzień dobry, proszę bardzo, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Chciałabym wpłacić te pieniądze na to konto.
Czy jest pani pewna, to duża kwota pieniędzy. Może pani potrzebuje jakiejś pomocy? Może ktoś panią do tego zmuszał? Jestem od tego, żeby pani pomóc.
Nie, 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 nie. Proszę to załatwić szybko.
Łatwa kasa.
Dzień dobry. Bo ja wpłaciłam wam pieniądze. I co dalej?
To niemożliwe. Ktoś panią oszukał. Policja nigdy nie bierze żadnych pieniędzy. Należy szybko działać.
Tylko w 2018 roku Lubuszanie stracili w ten sposób ponad 1 000 000 złotych. Nie daj się oszukać.